Nowenna przed beatyfikacją Sługi Bożego Stefana Kardynała Wyszyńskiego. Dzień trzeci, 5 września 2021 roku, niedziela. Stefan Kardynał Wyszyński, odważny wyznawca Chrystusa. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Wprowadzenie. Nominacja księdza Stefana Wyszyńskiego na prymasa Polski nastąpiła w czasie, gdy narzucony Polsce siłą system komunistyczny coraz bardziej wzmagał walkę z Bogiem i Kościołem. Ksiądz prymas stanął w pierwszej linii sprzeciwu wobec kłamstwa, obłudy i przemocy. Nikt, tak jak on, nie zdawał sobie sprawy z rozmiarów zasięgu prześladowania Kościoła. Mimo jego usilnych starań o znalezienie porozumienia z władzami, które umożliwiałyby działalność duszpasterską, prześladowania coraz bardziej się nasilały. Wielu wiernych aresztowano, w tym także kapłanów i biskupów. Dnia 25 września 1953 roku władze komunistyczne aresztowały również księdza prymasa. Ponad 3 lata spędził internowany w odosobnieniu. Przebywał w Rywałdzie koło Grudziądza, Stoczku Warmińskim, Prudniku Śląskim i Komańczy. Mimo ciężkich warunków, jakie tam panowały, nigdy nie utracił wiary w Boga. Z nauczania kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dziękuję Ci, Mistrzu, za to, żeś mój los tak bardzo upodobnił do Twojego. Za to, żeś w męce swojej zostawił mi dobry wzór męki. Opuścili Ci Twoi apostołowie, jak mnie opuścili biskupi. Opuścili Cię uczniowie, jak mnie opuścili kapłani. I jedni i drudzy poddali się trwodze.
Pozostała przy tobie garstka niewiast. Widzę jej przy sobie. Pozostali sami świeccy, słabi, grzesznicy. Łotr, Magdalena, Setnik, Nikodem, Józef z Arymatei i Szymon z Cyreny. I przy mnie została gromadka świeckich katolików. Wcale nie najmocniejszych, którzy mają odwagę przyznawać się do mnie. To wszystko. Gdy porównam moje małe cierpienia z Twoimi, raduję się, że wszystko przeżyłeś, co każesz mi naśladować. Bądź uwielbiony w męce mojej.
Intencja i modlitwa. W trzecim dniu nowenny chcemy szczególnie modlić się za prześladowanych chrześcijan, aby doświadczyli Bożej pomocy. Obdarz ich, Panie, swoją mocą i wytrwałością, aby w każdym ucisku pokładali w Tobie całą swą ufność, a w cierpieniu wiernie świadczyli o Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.